Polskie Radio Christian Culture TV zaprasza do świata biblijnych proroctw. Księga Daniela, tajemnice objawione prorokom. Dziś dla Ciebie. Audycję prowadzi Iwona Wolińska.
Witam serdecznie zainteresowanych dogłębnymi studiami Pisma Świętego. Zapraszam na cykl wykładów dotyczących proroczej Księgi Daniela. Dlaczego tak istotne jest studiowanie tej właśnie księgi? Oto podstawowe pytanie. Uznaję, że wielu spośród Was, drodzy, ma świadomość, że żyjemy w czasach końca, tuż przed powrotem Pana Jezusa Chrystusa. A więc w okresie niezwykłej doniosłości, bez znajomości proroctw, głównie Księgi Daniela, jak i Księgi Apokalipsy, nie można być przygotowanym na spotkanie ze Zbawicielem. Albowiem te właśnie poselstwa traktują o wydarzeniach, które będą miały miejsce tuż przed powrotem Syna Bożego. Bóg w swej nieograniczonej miłości, mądrości objawił je swemu ludowi ostatków po to, by miał on pełną świadomość tego, co go czeka. Najistotniejszy bowiem jest fakt, że przeciwnik, szatan, przygotował liczne zwiedzenia, które nasz Pan ujawnia ku ostrzeżeniu swego ludu. Bądźmy więc odpowiedzialni za siebie i sprawujmy swe zbawienie ze drżeniem, jak mówi Paweł apostoł w liście do Filipian 2:12, druga część wersu. Módlmy się więc. Ukochany Ojcze Niebiański, oddajemy Ci chwałę za objawienie Twemu ludowi przyszłych, doniosłych wydarzeń, które nastąpią przed powrotem naszego Zbawiciela. Prosimy Cię, Panie, pomóż nam przygotować się na spotkanie z Twoim umiłowanym Synem. Niech Duch Święty kieruje tym rozważaniem, obdarzając nas mądrością, zrozumieniem Twego poselstwa. Niech Duch Święty zapisze Twe słowa, Ojcze, w naszych umysłach, sercach i w naszym duchu wewnętrznym. Dziękujemy Ci serdecznie, Panie, za to, że to uczynisz, bo ufamy Tobie. W imieniu Chrystusa Pana. Amen.